Ostatnio był filmik z recenzji tej repliki oraz z montażu układu Gate Aster 2 V3 w tej repliczce, jak widzieliście. I co dalej z tą repliczką? Ponieważ repliczka, jak mówiłem wcześniej, wstępnie planowałem, że trafi jako replika po przeglądzie, po drobnych modyfikacjach na outlet, jako replika po recenzji, ale jako że ta replika mi się cholernie podoba, więc prawdopodobnie zostanie w mojej kolekcji, aczkolwiek tutaj jeszcze nie wiem. Tak czy inaczej, ten filmik powstaje trochę w innym celu, ponieważ zrobimy tutaj pewne modyfikacje. Zmienimy to, co ja bym zmienił w tej replice jako podstawowe, czyli zajmiemy się trochę pneumatyką, zajmiemy się troszkę zespołem precyzyjnym, elektronikę już mamy wymienioną i zobaczymy, co damy radę z tego wykrzesać i oczywiście na końcu zrobimy jakiś test, żebyście zobaczyli, jak to strzela, jak to się prezentuje. A ja sobie tą repliczkę może zostawię, a może trafi na koniec na outlet. Zobaczymy. Ale nawet jeżeli sobie taką zostawię, a ktoś będzie chciał taką samą, żebym mu złożył, to oczywiście będzie taka opcja poprzez zamówienie customa na Ulat Industries. Więc co? Nie przedłużając dalej, zapraszam Was do blatu i do rozkręcania tej repliczki. Najpierw pokażę Wam oczywiście części. W pierwszej kolejności lufa. Pójdzie 310, troszkę innej długości niż oryginał, ale nie mam dokładnie tej długości jak oryginał. 601 od FPS Software. Do tego pójdzie gumeczka i tutaj jeszcze nie jestem pewny. Celować będę chyba w Krytaka, ale czy to wyjdzie, nie jestem pewien. W razie czego użyję promyczka, to będzie podkulki około 0,3032, tak będę to składał. Tłok pójdzie od Begadi, zielony. Bardzo fajnie siedzą one w Arcturusach i chcę z niego skorzystać. Dysza pójdzie od Maxa, co prawda to jest 19,5, zobaczymy, czy ta długość będzie ok. Głowicę tłoka biorę aluminiową, bo chciałbym, żeby replika była troszkę głośna i nie ukrywam, że chcę sprawdzić, czy szkielet na pewno to zniesie. Raczej nie powinno być problemu, ale dostanie głowicę aluminiową, bardzo trwałą. To są chyba jedne z najsolidniejszych głowic, jakie miałem od FPS-a. Przed nią pójdzie oczywiście głowica cylindra od Gate'a. Prawdopodobnie z miękkim zderzakiem, zobaczymy, jak to się będzie układać. Układ będzie napędzany przez zębateczki od Modify 16,32. Zębatki, które ja osobiście bardzo lubię, one bardzo ładnie pracują. Co prawda są dość delikatne, nie lubią PME, więc jeżeli zdarzy nam się PME w takiej replice, to po prostu kaplica i raczej Armagedon. Zębateczki umieścimy na łożyskach oczywiście EZO SMF 83, żeby było jak najsolidniej. I na koniec będzie to napędzał silnik Dark Matter od Specny, bezszczotkowy 27 000. Więc tuning dość gruby. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie chodzić fajnie, bo w tą niedzielę chcę z tą repliką po prostu postrzelać.
Mała zmiana planów. Musiałem zmienić lufkę na 363, ponieważ tamta była stanowczo za krótka. Ta jest ciut dłuższa niż oryginał. Okej, wydaje mi się, że to nie będzie problem. Najwyżej schowa się w tłumiku płomienia. Tak czy inaczej, tak zrobimy.
Pinch me, please, do not sign up for this. Makes me think that calling to surviving. I still breathe to tell you how to live. Funny, 'cause I haven't felt alive myself for several years. That's never-ending fight. So much more than one can take, repeated every night. And for the ones born you just brave all and knock down. Sweep me off my feet, bring me to your knees. Let's get down to this. Sweep me off my feet, bring me to your knees. Let's get down to this. We're just kids playing on busy streets. Take on me, move anything in your mind. It's not worth a try, since I cannot lie. Funny, 'cause I have been lying to myself for too many years. That's never-ending fight. So much more than one can take, repeated every night. And for the ones born, you just pray for and knock down. Sweep me off my feet, bring me to your knees. Let's get down to this. Sweep me off my feet, bring me to your knees. Let's get down to this.
Sweep me off my feet, bring me to your knees. Let's get down to this. Sweep me off my feet, bring me to your knees. Let's get down to this.
Trochę za dużo światła dostaje się do czujnika i trochę wariuje nam Aster. No to widzieliście, jak to złożyliśmy, widzieliście testy. Co prawda osobiście nie wiem, jaka forma testów tutaj trafi do tego filmu, bo w zależności, czy uda mi się nagrać jakieś duże testy, będę gdzieś w lesie, w terenie, żeby móc po prostu normalnie nagrać takie pełne testy do celu, do odległości i tak dalej. Nie jestem pewien, czy się po prostu wyrobię i wy to już widzieliście, ja niestety nie. Natomiast ja jutro tą repliczkę po prostu biorę ze sobą na strzelanie do lasu, ponieważ strzela tak dobrze, że ja po prostu sam chcę z nią zagrać. I nawet jeżeli zdecyduję się na jej sprzedaż w późniejszym czasie, to ja chcę z nią zagrać, bo powiem szczerze, naprawdę strzela zacnie, bardzo mi się to podobało i chciałbym się nią po prostu najnormalniej w świecie pobawić. Więc taki jest plan, że ja sobie jutro, dosłownie jutro, będę nią grał i wy widzieliście na pewno filmik z gry z tą repliką, bo to na pewno pojawi się przed samym tym filmem, który tutaj oglądacie. I taki filmik chyba z rozgrywki będzie najlepszym pokazem, jak ta replika działa i jak się sprawuje w lesie. Więc tak naprawdę najbardziej zachęcam do zobaczenia, jak to działało podczas rozgrywki. Na dole postaram się umieścić link w opisie, żebyście mogli łatwiej znaleźć ten filmik.
A ja później, jak już się tą repliką nacieszę, to zastanowię się, czy w ogóle ją sprzedawać, czy ona trafi na outlet, tak jak wstępnie było to przewidziane, czy po prostu zostanie u mnie w kolekcji, bo nie ukrywam, że naprawdę cholernie mi się podoba ta replika. Jedyne co, to jeszcze tutaj chciałbym mieć szynę RIS, ale to nie będzie replika, która będzie używała lunety, więc w sumie pal ją licho. Może być tak jak jest i je tutaj wyląduje kolimatorek, natomiast tutaj będzie siedziała kamera. Więc to na dzisiaj tyle. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, czy do buildu, czy macie jakieś sugestie, co by tu jeszcze zmienić, na co zwrócić uwagę, może wy mieliście jakieś problemy, albo chcecie o coś dopytać, może ja Wam coś podpowiem, to piszcie, pytajcie w komentarzach. Jeżeli oczywiście chciałby ktoś sobie taką replikę czy podobną zamówić, to serdecznie zapraszam do kontaktu na ulatindustries.pl. Tam oczywiście jest formularz kontaktowy, możecie do mnie pisać, zamawiać taką, inną replikę, więc serdecznie do tego zachęcam. No a mi pozostaje co? Podziękować. Sobie nie będę dziękował, bo chyba nie wypada, bo cały ten projekt, cały ten build, cała ta replika od początku do końca, wszystkie części i tak dalej są sponsorowane przeze mnie, przez Ulat Industries, więc nie wypada chyba samemu sobie dziękować, więc dziękuję Wam za oglądanie. Jeszcze raz zachęcam do zajrzenia do mojego sklepu ulatindustries.pl. Dziękuję też oczywiście wszystkim patronom za wsparcie. No i co? Do zobaczenia ponownie.